Założenia były takie, że Igrzyska Olimpijskie były podstawowym moim startem. Oczywiście były i dwa wielkie tury, czyli Giro Italia i Vuelta España. Plany uległy zmianie. Pamiętam, jak byłem na, na wyścigu w, w Abu Dhabi. Jeżeli ktoś mi powiedział, że mam siedzieć w fotelu przez dwa tygodnie, to, to wiadomo, że to są takie troszeczkę emocje e, górę wzięte. Testy wyszły negatywnie. Nam się udało, że jednak cała drużyna, wszyscy byli zdrowi, mogliśmy wrócić do domu. A, a nastawienie w domu, no wiadomo, no, no, bez jazdy na rowerze, tylko, tylko kręcenie w domu, patrzenie na telewizor, czy na komputer, czy, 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 czy na ścianę i kręcenie w miejscu, to nie jest to samo, co, co na zewnątrz, na świeżym powietrzu. To jest takie lekkie podtrzymanie formy, to jest wiadomo, że forma pójdzie w dół. Było to ciężkie, ale wrócenie na, tak naprawdę na, na drogę, czyli na, na ten asfalt, tą naturę, co mogę w swoich tutaj rejonach małopolskich jeździć, w zupełności te górki to jest co innego, to jest no coś pięknego, jak mogę wyjechać na pięć czy sześć godzin na rowerze i po prostu nie patrzeć się tylko w ścianę czy w telewizor, tylko pedałować, jechać przed siebie. No ja osobiście albo trenuję sam, albo trenujemy we dwójkę, po to, żeby na razie otrzymać ten odstęp, a zobaczymy, jaka będzie przyszłość. Myślę, że to się wszystko poukłada i tak jak ludzie będą mogli wrócić do, do codziennych wyjść do restauracji, będą mogli siedzieć koło siebie. Tak samo w sporcie ludzie będą mogli wrócić na trybuny, na wyścigi kolarskie. Tak naprawdę sezon jeszcze się nie skończył, jeszcze mamy, będzie mnóstwo wyścigów i będziemy mieli co oglądać. Ważne, żeby to wszystko ruszyło i na pewno będzie co oglądać. To był w zupełności dla mnie bardzo dobry czas, czas z rodziną, z córeczką. Teraz już wyjeżdżam na kolejne zgrupowanie, ale trzy miesiące z rzędu jeszcze nigdy nie byłem w domu. Miejmy taką nadzieję, że wrócimy i będziemy oglądać to na żywo. Bo jednak sport to jest coś, co jednoczy ludzi.